Znajdujemy się, moi drodzy, w starej plebanii. Zobaczcie, nawet piece kaflowe są w całości. Mnóstwo sztandarów, obrazów. Powiem wam, że super. I tak w sumie jest głupia. W sumie tu zajechaliśmy, nie było w żadnym w planie. Zdjęć narobię również tych obrazów, żebyście mogli zobaczyć, jak one wyglądają. Tu mamy jeszcze jakieś ozdoby świąteczne. Stare łóżko i gazety stare. Zaraz to zobaczymy, z jakiego one są roku. To są gazety jakieś religijne. Ale tutaj daty to ja nie widzę. Nie ma żadnej daty. To mamy kolejne pomieszczenia. To jest takie stare biurko. Jeszcze zostało. No i okno jeszcze nawet tutaj w całości jest. I zobaczcie, boazeria jest jeszcze. Takie resztki nawet już powyciągane w zasadzie. Ale są obicia i stare krzesła. Powiem wam, że świetne te krzesła. No i jest jeszcze również ławka. Ale tam dalej już nie wejdziemy, bo jest zamknięte prawdopodobnie od środka. No i tutaj mamy piec. To również drugie takie krzesło.
Zobaczymy te obrazy stare. Powiem wam, że są genialne. Strasznie mi się podobają. No one są niestety uszkodzone, tutaj widać są tylko przytrzymywane na takiej zasadzie. Słabo to jest widać jednak. To są jakieś takie gipsowe. Ale widać, że mega zniszczone, może do odnowienia. I tak tutaj stoją. Świetna sprawa, powiem wam szczerze. Ten ostatni jest drewniany. Spróbuję wam też również pokazać. O, zobaczcie, pięknie zdobione. Genialne miejsce. Warto było tutaj zajechać. Świetne są te zdobienia, wykończenia, elementy. Prądów oczywiście nie ma już. No i to takie krzesło. Świetne. Tu są takie doniczki. Tam również. Świetny efekt, tak czy inaczej. No i mamy również jeszcze tutaj choineczkę. Zaraz jeszcze coś zobaczymy. Bo tu najprawdopodobniej są jeszcze ozdoby choinkowe. W zasadzie tam się nigdzie też nie wejdzie, bo są oczywiście zamknięte te drzwi, nie ma nawet klamki, także raczej.